Dzień dobry Państwu, jest godzina 12. Pozwolę sobie przeczytać apel. Do wszystkich pracowników ochrony zdrowia i środowisk akademickich. W dniu 29 kwietnia zginął tragicznie nasz kolega dr Tomasz Solecki, pracownik Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie. Wyszedł do pracy, aby pomagać ludziom chorym. Śmierć zastała go w szpitalnym gabinecie ambulatoryjnym. Tragedia ta poruszyła nas wszystkich, całą społeczność szpitala i uniwersytetu, mieszkańców Krakowa, nas, Polaków. Jej okoliczności wstrząsnęły nami wszystkimi i połączyły w sprzeciwie przeciw agresji w życiu społecznym, szczególnie tej skierowanej przeciwko pracownikom ochrony zdrowia. Krakowska medycyna straciła świetnego specjalistę, człowieka życzliwego innym, pogodnego, z pasją niosącego pomoc swoim pacjentom. Trudno jest znaleźć w takich okolicznościach właściwe słowa. Żadne słowa bowiem nie wrócą żonie męża, synowi ojca, rodzinie syna i brata, pacjentom lekarza. Na miejscu doktora Soleckiego każdego dnia może być ktokolwiek z grona lekarzy, pielęgniarek, ratowników medycznych, sanitariuszek. Pracownicy ochrony zdrowia coraz częściej stają się bowiem obiektem napaści, tej werbalnej i tej fizycznej. Bezbronni, identyfikowalni z imienia i nazwiska, ze względu na naturę ich pracy, łatwo im bowiem przypisać każdą, nawet tę urojoną winę i zaniedbanie w stosunku do pacjenta. Jeżeli mamy nadal funkcjonować jako cywilizowane społeczeństwo, trzeba przerwać tę nakręcającą się spiralę agresji. Napaść na przedstawiciela zawodu medycznego, niezależnie od miejsca wykonywanej pracy, musi być traktowana z całą surowością prawa, tak jak napaść na policjanta czy żołnierza. Apelujemy do parlamentarzystów i prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej o stosowne zmiany w prawie, które zwiększą ochronę medyków, którzy stają się obiektem często urojonych oskarżeń i pomówień. Apelujemy do wszystkich uczestników debaty publicznej, w szczególności polityków, o obniżenie jej temperatury, która jest często celowo cynicznie eskalowana. Werbalna, emocjonalna agresja trafiająca z mediów do społeczeństwa czyni ogromne szkody, a docierając do jednostek podatnych, do generowania niezdrowych emocji i fizycznej agresji niesie zagrożenia dla nas wszystkich. Czas z tym skończyć dla dobra i bezpieczeństwa nas wszystkich. My, osoby kierujące Szpitalem Uniwersyteckim w Krakowie, UJCM, medyczną częścią uczelni oraz całym Uniwersytetem Jagiellońskim, a także Okręgową Radą Lekarską w Krakowie, ogłaszamy wtorek 6 maja dniem żałoby w naszych instytucjach. Spotykamy się o godzinie 12 przed budynkiem USK w Krakowie, aby uczcić pamięć doktora Tomasza Soleckiego oraz pokazać solidarność z jego rodziną, a także aby zaprotestować przeciw agresji w życiu społecznym, szczególnie tej kierowanej w stosunku do medyków. Niech zawyją syreny, a potem niech zapadnie cisza. Wzywamy nasze koleżanki i kolegów, pracowników ochrony zdrowia i środowisk akademickich z Krakowa, Małopolski oraz terenu całego kraju o przyłączenie się do nas w proteście przeciwko aktom przemocy i mowie nienawiści.
Podpisano profesor Maciej Małecki, prorektor UJ do spraw Collegium Medicum, magister Marcin Jędrychowski, dyrektor USK w Krakowie, profesor doktor habilitowany Piotr Jedynak, rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, dr Robert Stępień, prezes Okręgowej Rady Lekarskiej w Krakowie, dr Mariusz Janikowski, sekretarz Okręgowej Rady Lekarskiej w Krakowie. Proszę o uczczenie minutą ciszy zmarłego Tomasza Soleckiego, doktora Tomasza Soleckiego.